Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wygląda przyszłość? Czy to lśniące miasto pełne różnorakich nowych technologii, czy może mroczny labirynt korporacyjnych intryg? I William Gibson, mistrz cyberpunkowej literatury, stawiał te pytania już od dawna. Ale czy jego wizje przyszłości stały się jakby rzeczywistością? I przez lata Gibson ukazywał nam światy, gdzie granica między człowiekiem a maszyną staje się coraz bardziej mglista. Jego słynne motto „Przyszłość już nadeszła, jest tylko niesprawiedliwie podzielona” zdaje się być dosłownie prorocze. I wejdźmy zatem głębiej w świat Gibsona, gdzie rzeczywistość spleciona jest z fantazją, a granica pomiędzy człowiekiem a technologią zaciera się coraz bardziej. I gibsonowska wizja przyszłości to nie tylko technologiczny postęp, ale także społeczne nierówności i konflikty. W jego świecie elita korporacyjna panuje nad masami, czyli nad takimi ludźmi jak ja, jak ty. I podczas gdy marginalizowani walczą o przetrwanie w cieniu potęgi maszyn. Ale czy to tylko fikcja, czy rzeczywistość naszego świata zaczyna przypominać dosłownie wizję naszego tutaj Gibsona? I patrząc na współczesne trendy, niektóre z jego proroctw wydają się coraz bardziej bliskie naszej rzeczywistości. Od nadmiernego nadzoru po manipulację medialną świat Gibsona odbija się jakby w naszym codziennym życiu. Ale czy to oznacza, że w ogóle jesteśmy skazani na przyszłość według Gibsona, czy w ogóle istnieje jakaś nadzieja na zmianę tego przeznaczenia? I dzięki ludziom, którzy po prostu nie godzą się na takie coś, możemy zmienić bieg wydarzeń. Poprzez działanie społeczne, innowacje możemy kształtować naszą przyszłość. Tak więc, jeżeli przyszłość wydaje ci się ponura i niesprawiedliwa, jakby wydaje ci się, że elity będą rządzić światem, bo tak może się wydarzyć, to my mamy w sobie po prostu potencjał, by to zmieniać. I dlatego właśnie ja nagrywam ten film, żeby cię uświadomić po prostu, bo ja wierzę, że jeżeli dzięki temu materiałowi jakaś część osób zacznie po prostu działać, rozwijać się, będzie chciała się stawać ponadprzeciętnym, zmieniać się na lepsze, marzyć o tym, żeby być silną jednostką, to możemy stworzyć po prostu lepsze czasy w taki sposób. I pomimo, że William Gibson ostrzegał nas przed niesprawiedliwą przyszłością, to mimo wszystko my mamy władzę jakby nad jej kształtem. Dlatego niech jego słowa staną się nie tylko ostrzeżeniem, ale i bodźcem do działania, do zakupu karnetu na siłkę, z którym wlekasz, do zaczęcia treningu w domu, do pójścia na siłownię plenerową, do nagrania pierwszego filmu na YouTube'a, pomimo że cię ziomki demotywują, do zagadania do tej dziewczyny, która ci się podoba, do kupienia tego kursu albo webinaru, do kupienia tej książki, I wiele, wiele innych. Naprawdę mogę mnożyć te przykłady, ale to nie o to chodzi. No, a więc to by było na tyle, a ja dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Jeżeli uważasz, że film był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.